Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej optymalizacji na moim kanale. W dzisiejszej optymalizacji zajmiemy się Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Oglądajcie! Na samym początku chciałbym zaprosić Was do optymalizacji systemu Windows, ponieważ taka optymalizacja daje też bardzo dużo FPS-ów. Linki znajdziecie oczywiście na karcie oraz w opisie. Skoro to Rainbow, to również warto by podkręcić swoją kartę graficzną. Tak więc jeżeli macie słabą kartę graficzną i nie macie Integry, bo Integry nie podkręcamy, ale jeżeli mamy jakąś kartę graficzną, to warto by ją trochę podkręcić. Tak więc zajrzyjcie również do opisu, ponieważ tam znajdziecie również film z podkręcania karty graficznej. A teraz przejdźmy do odcinka.
Tak więc na samym początku musicie wejść na mojego Discorda, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie. I tutaj na kanale pliki do pobrania znajduje się link do optymalizacji Rainbow Six Siege. Tutaj klikamy i powinna otworzyć nam się strona pliki.skullmedia.pl. Jeżeli nie macie Discorda, to możecie wejść bezpośrednio na tą stronę. No i tu pobieramy. Po pobraniu będziecie mieli taki oto zip. Ten zip oczywiście należy wypakować. Robimy to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też 7zipa, czy też WinRara. Po wypakowaniu wchodzimy sobie w ten folder. Tutaj mamy priorytet i priorytet jest to taki sam priorytet, jaki był w optymalizacji poprzedniej, czyli jeżeli już to robiliście, to już tego robić nie musicie. Jeżeli przeinstalowaliście grę, to oczywiście zalecam to zrobić, czyli tak, tak, ok. No i priorytet jest zrobiony, teraz został tutaj config. Teraz jeżeli chodzi o plik gdzie txt, on pokazuje, gdzie są po prostu konfigi od Rainbowa. No i w tym celu potrzebujemy odpalić ponownie eksplorator plików, czy też po prostu mój komputer, ten komputer jakkolwiek zwał, tak zwał. No i jeżeli chodzi o ścieżkę pliku, to tutaj po prostu na naszym profilu wchodzimy sobie w plik dokumenty, teraz mamy plik MyGames, tutaj w tym momencie jest Rainbow Six Siege, teraz będzie nasz user ID, w niego sobie po prostu klikamy i tu jest Game Settings ini. No i teraz jak jesteśmy już w tym folderze, gdzie mamy nasze Game Settings ini, to możemy sobie je przerzucić na lewą stronę, a to możemy sobie je przerzucić na prawą stronę, a z lewej strony odpalić nasz folder. Jeżeli chodzi o Game Settings ini, które znajdują się w tym folderze, to zalecam wykonanie backupa, czyli po prostu zmieniamy sobie nazwę, na końcu dopisujemy .bak i ten plik nie powinien zostać ruszony i po prostu kopiujemy sobie teraz te Game Settings ini i wklejamy tutaj. Jeżeli będziemy chcieli sobie ten config jakby cofnąć, to wystarczy usunąć ten config, który skopiowaliśmy i po prostu tutaj usunąć tą końcówkę back, bądź też ewentualnie wejść po prostu w ten plik, skopiować sobie stąd opcję i wkleić je do naszego pliku ini, który jest odpowiedzialny za opcję. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o optymalizację Rainbowa, to tak naprawdę wszystko, tylko te dwie rzeczy wystarczy zrobić i powinno się mieć maksymalne możliwe FPS-y. Potem zostaje tylko jeszcze jedna kwestia, która jest kwestią tak naprawdę testowania sobie indywidualnie tego, żeby mieć te FPS-y największe. Jest to mowa o właśnie Six Siege oraz Vulkan. Tutaj niektóre komputery na Vulkanie mogą sobie radzić lepiej, a inne po prostu będą radziły sobie na zwykłym Direccie lepiej, czyli na zwykłym starterze. U mnie jakby wyniki były strasznie zbliżone, więc i tak czy siak wychodzi jakby lepiej na Directa. Niemniej jednak, jeżeli wy macie takie opcje, to po prostu potestujcie sobie, czy na Vulkanie, czy na Direccie będziecie mieli więcej FPS-ów, no po to wiadomo, aby mieć tych klatek jak najwięcej. Tak więc jak widzimy, jesteśmy już w rozgrywce, teraz możemy zajrzeć do opcji, niemniej jednak opcje już powinny być wszystkie ustawione na takie, które dają wam najwięcej FPS-ów.
Ja tutaj jedyne co zmieniam to oczywiście herce, a tak poza tym no to wszystko już tu powinno być ustawione, jeżeli chodzi o wydajność, tak więc klikamy zastosuj. No i teraz mam maksymalne możliwe herce, czyli po prostu 390, bo taki jest mój monitor. Jeżeli chodzi o grafikę, to wszystko powinno być już tutaj ustawione, jeżeli chodzi o wydajność. Jedna rzecz tylko jest tutaj bardzo ważna, a mianowicie jeżeli macie sobą kartę graficzną, to możecie zjechać trochę ze skalowania rozdzielczości. Ja natomiast tego robił nie będę, ponieważ moja karta graficzna jest bardzo, bardzo dobra. Ale jak macie Integrę, to sobie zmieńcie to na 30, 20, może nawet 40 i potestujcie, powinniście mieć więcej FPS-ów, ale jeżeli macie dobrą kartę graficzną, to raczej zostawiłbym to na 100%. Teraz klikamy sobie benchmark i zobaczmy, ile będzie FPS-ów na tym benchmarku, bo w sumie sam jestem ciekaw, ile tu będzie tych FPS-ów. Tak więc jak możecie zauważyć, tych FPS-ów jest 460, 480, w tym momencie 430, także jest to bardzo dużo FPS-ów i na pewno na takich FPS-ach każdy z Was chciałby sobie pograć. No plus do tego 390 Hz. Oh my god! Aż korci, żeby zagrać w tą grę. I z tego co tutaj widzę, to strasznie mocno na GPU siedzi ta gierka w tym miejscu. Dobra, spróbujemy zmniejszyć sobie jeszcze skalowanie rozdzielczości, bo z tego co zauważyłem, to bardzo mocno nawet u mnie siedzi ta gra na karcie graficznej, więc jestem ciekaw, co się wydarzy, jak wcisnę 70% i teraz wcisnę benchmark, czy faktycznie będzie znaczna różnica, jeżeli chodzi o wydajność, no bo jednak użycie na poziomie 90 do 100% karty graficznej jest to naprawdę pogrom. No i mamy teraz mniejsze skalowanie rozdzielczości i zobaczmy, ile będzie FPS-ów w tym miejscu, co byliśmy przed chwilą. 500 FPS-ów, 600 FPS-ów, what the fuck? No okej, jest tych FPS-ów więcej, tak więc skalowanie rozdzielczości w przypadku słabych kart graficznych, ale też takich, które po prostu bottleneckują w tym momencie procesor, ma naprawdę sens. I sami widzicie, 530 FPS-ów od tak.
Tak więc to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmem oraz subskrypcję z dzwonkiem po to, aby nie pominąć kolejnych materiałów. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i cześć!